Jedno jest pewne, my się otwieramy. Mamy już tego serdecznie dosyć. Dosyć po prostu paplaniny, że my dostaniemy pieniądze, że my dostaniemy. Kiedy?
Około stu przedsiębiorców z Karpacza od poniedziałku otwiera swoje biznesy, mimo rządowych obostrzeń. Oczywiście będą przestrzegać najwyższych standardów sanitarnych. Dla nich to jedyne wyjście, aby uratować dorobki swojego życia. Mają rachunki do zapłacenia, raty kredytowe do opłacenia, a przede wszystkim rodziny do utrzymania. Wierzą, że im się uda. Wierzą, że prawo jest po ich stronie.
dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego roku nasz premier w Budapeszcie stwierdził fakt, że żadne rozporządzenie nie może być ponad konstytucją. A dzisiaj mamy kolejny lockdown, kwarantannę narodową czy sto dni solidarności. Do wyboru. Zamknięto nas w domach, pozbawiając środków do życia. Pomimo próśb, postulatów, apeli, protestów czy wreszcie żądań, nasz rząd jest po prostu głuchy. Ostatni przyczółek, jaki pozostał, to niezależne sądy. Wojewódzki Sąd Administracyjny w Opolu, jak Państwo wszyscy już wiecie, uznał, że rozporządzenie Rady Ministrów zakazujące prowadzenia działalności gospodarczej jest niezgodne z konstytucją.
Otwierają się nie tylko dla siebie, robią to także dla swoich pracowników.
Chcemy tylko utrzymać naszych pracowników. To jest jakby, to jest jakby najważniejsze dla nas, żebyśmy, żebyśmy na to zarobili, żebyśmy później za rok nie szukali nowych, nowych osób. Jeżeli, jeżeli zarobimy przynajmniej na częściowo, powiedzmy, na te koszta, tak, czyli na prąd i tak dalej, no to to już by był, to już by był dla nas luksus, żebyśmy, żebyśmy zarobili przynajmniej na to.
Bo jeśli nie, będą musieli zamknąć swoje hotele, pensjonaty, gościńce czy restauracje. Zresztą takie dramaty już mają miejsce w Karpaczu.
Do wczoraj byłam dzierżawcą pensjonatu Perła Sudetów w Karpaczu. E, niestety musiałam e, zamknąć, zrezygnować z dzierżawy, gdyż najzwyczajniej w świecie nie jest, nie jestem w stanie dalej tego obiektu utrzymać. Na tą chwilę jest to jedyna słuszna decyzja, żeby dalej nie popaść w bankructwo.
Przedsiębiorcy są wściekli, ponieważ zostali pozostawieni sami sobie, bez żadnej pomocy ze strony rządu.
Jakaś pomoc konkretna wpłynęła?
Nie. Ja nie mam takiej wiedzy, chyba że ktoś z sali ma taką wiedzę.
Zwolnienia z podatków wcześniej?
Nic. To tak jak Państwo słyszycie.
To wszystko jest obiecane, ale nic nie jest zrobione.
Tak, tak, dokładnie.
Dlatego w najbliższy poniedziałek otwierają swoje biznesy i namawiają do tego innych przedsiębiorców, nie tylko z Karpacza.
To też nie jest tak, że my się na hura wszyscy otwieramy, jak nas jest powiedzmy, nie wiem, sześćset obiektów w Karpaczu, to nagle w poniedziałek wszyscy Jak jeden mąż staną i się otworzą. Musimy pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy. To będzie działało falowo. Ludzie są, boją się bardzo mocno tych przede wszystkim kar, tych mandatów. To jest ten strach. Wiemy doskonale, że mamy tą świadomość, że one są niezgodne z prawem tak naprawdę. Niestety jednak te mandaty, te mandaty są nakładane, mamy kontrolę sanepidu, mamy kontrolę policji.
Zbuntowani przedsiębiorcy mają już wypracowaną strategię postępowania wobec kontroli. Każdy, kto przyłączy się do akcji, może liczyć na pomoc prawną, na którą zrzucili się wszyscy gestorzy chcący w poniedziałek otworzyć swoje interesy.
Mobilizowały tutaj i Karpacz, i Szklarską Porębę, i Świeradów.